Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Moi drodzy, na te święta życzę Wam pokoju, spokoju, dużo czasu dla siebie, przede wszystkim spotkania w gronie rodzinnym, tego, żebyście mieli jak najwięcej czasu dla siebie, oczywiście pięknych prezentów, tego, żebyście ten czas spędzili wesoło, żeby ten czas był dla Was radosny. No i oczywiście o pokoju, o którym mówiłem, chciałbym Wam go przekazać jak najwięcej.
Wesołych świąt!
Dużo zdrowia.
Szczęścia.
Dużo radości. Wesołych świąt i wymarzonych prezentów.
Wszystkiego zdrowia także.
I co jeszcze można by życzyć?
I szczęścia.
Jakichś prezentów, tak?
Dużo prezentów. Zdrowia.
Wszystkiego dobrego i żeby święta były udane.
Czego jeszcze?
Żeby była jak najbliższa rodzina, jak najwięcej osób. Żeby te kolędy się dobrze śpiewały.
Narodził się pośród jasnych gwiazd, by pokój nieść, nieść na cały świat. Żeby każdy z nas mógł spokojnie żyć. On przyszedł tu, by zbawienie dać. Wesołych świąt!